Dzisiaj będzie szybko. Nie mam czasu. Za długo spałem, ale są misje do zrobienia. Chociaż coś. Mam jakieś trzy godziny. sto pięćdziesiąt za jeden pun. Zdjął! <laughs> I pojechał. No nie. Zostawił mnie, a ja nie wiem dlaczego. No, kolejny przyjechał szybciej niż powinien, więc fajnie. Wróciłem na ulicę pełną sklepów fotograficznych i chyba znalazłem Alfa. Albo tam, Sony. Zaraz zobaczymy. Chyba będzie.
거기서 혹시 뭐 줄 수도 있어요? 준다고요?
주면은 가져오세요.
네.
Zapłaciłem sto dziesięć tysięcy wonów i mam trochę wrażenie, że przepłaciłem, ale... <laughs> Użytkownik Tuńczyk pięć zero zero zadał mi pytanie. Jaka jest kanapka koreańska w M C Donald? Sprawdźmy to. To akurat był Mac bez ekranów, gdzie można samemu sobie zamówić żarcie. Więc idę do innego, <laughs> bo bym nie dał rady zamówić nic. Okej, to taki sklep, sklep gigant jest k-, zaraz koło dworca. Dobrze wiedzieć. Ale ja idę do Maczka. Jest misja dla Tunasa. Okej, to chyba wiem. Mają sh-, shrimp wrapa i tomato chicken snacka. Jest i McSpicy Shanghai Burger. Rzeczy, których nie znam do picia, jest Plum Peach Chiller i Jeju Hallabong Chiller. W sekcji burgerowej mają bulgogi i mają też seafood.
Oferta lunchowa. Wziąłem sobie picie Jeju, Happy Snack Drip Coffee, Shrimp Snack Wrap, jeden bulgogi burger. Aha, i jeden Crispy Classic Burger? Kurde, dużo. I wziąłem i zapłaciłem szesnaście tysięcy trzysta. Sukcesy dzisiaj. Kupiłem sobie taką baterię. Mam nadzieję, że teraz mi będzie starczało baterii. No do tej pory chodziłem z takim powerbankiem. A to jest soczek Jeju z maczka. Smakuje jak sok pomarańczowy z lodem. Więc jest super zimny. Mi zamroziło mózg. Ogólnie jedzenie dobre, jak to w maczku. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat, bo już nie będę chodził do maka.